Pamiętajcie, momenty naszych jakichś depresji, smutków, tragedii szatan wykorzystuje, żeby podjeżdża od razu i mówi, no szybko, podejmuj jakieś postanowienie na całe życie. Najczęściej są to złe postanowienia. Zatnę się, nie otworzę się, nie pokażę się, nie będę pomagać, nie będę taka głupia, nie będę się otwierać, nie będę się głęboko modlić. Pan Bóg, Jezus obiecuje, przyjdę do ciebie i uwolnię cię z wszystkich miejsc, dokąd poszedłeś w ciemną i mroczną noc. Ja sam będę pasł owce i ja sam będę je układał na legowisku. Boże, co za wzruszający obraz. Pan Bóg nas jak te owieczki kładzie na, na legowisku. Tym owieczkom zakłada te piżamki dla owieczek i te takie czapeczki i głaszcze nas i bajki nam opowiada. Ktoś powie, proszę księdza, no jeśli to jest prawda, to co się w moim życiu dzieje, że tego nie ma? Jest! Tylko my robimy źle, złe założenia. Mówiłem wam, kochani, my, większość ludzi w naszym kraju jest wychowana przez mamy i ma wersję miłości matczynej. Że kakałko, że kołderka, że jasieczek, że poduszeczka. Natomiast Jezus kocha i jest czuły na sposób męski. Na sposób męski. Mama jest przewidywalna. Jak mama idzie do kuchni, my wiemy, co będzie robić. Natomiast ile razy ojciec brał deskę z garażu, a my, tata, co ty będziesz robił? Poczekaj, zobaczysz. O rany, tata wziął deskę i piłę i gdzieś pojechał samochodem. Co on będzie robił? Tata jest nieprzewidywalny. Bóg jest nieprzewidywalny. Mama jest przewidywalna. Jak wyjmuje kakao, cukier, będzie śniadanie. Bóg jest nieprzewidywalny i dlatego my nie możemy skontrolować Pana Boga. Dzieciaki często z ojcem latają. Tata, po co ci ta blacha? Tata, po co wiercisz tą dziurę? Tata, co ty tam w samochodzie majstrowałeś? Bo to są jakieś ciągle nowe zajęcia. No chyba że tata jest przewidywalny przed telewizorem. Zdarza się nieraz. Ale prawdziwy mężczyzna, przepraszam, jest bardziej nieprzewidywalny. On tworzy, kreuje, on wychodzi gdzieś w przestrzeń, wraca, nieraz go parę dni ma. Tato, tato, gdzie byłeś, co widziałeś? I Pan Bóg się tak nami opiekuje. Zresztą Pan Bóg się no niestety musi nami opiekować jak, jak chirurg. Kochani, nie słyszałem, żeby ktoś miał awersję do chirurgów, a oni, jeśli jest chirurg w kościele, to z całym szacunkiem, bo też korzystałem już nieraz z pomocy. Ale oni tną, wycinają, piłują, kują, borują, szyją i w ogóle zadają człowiekowi ból. A my mówimy, dziękuję, panie doktorze. Jezus musi nieraz rozciąć wrzód, ja mówiłem. Nie każdy wrzód się da wyleczyć ziółkami. Kochani, czujemy, właśnie ja mówię o tych relacjach, że my podejrzliwie patrzymy na tego króla. No gdyby on był królem, nawet niedawno rozmawiałem z pobożną siostrą zakonną. Naprawdę, no serce na dłoni ma kobieta. I we wspólnocie, w której ona mieszka, dużo sióstr choruje. No ta choruje na to, ta umiera, ta w agonii. I ona tak do mnie mówi, proszę księdza, ja wszystko rozumiem, ale no ten Pan Bóg jest wszechmogący i kocha nas. No czego on tych chorób od nas nie odejmie? No my biegamy jak głupie jedna do drugiej, pomagamy, leki sobie kupujemy, opatrunki sobie robimy, a on, no, on mógłby wszystko zrobić. Kochani, czujemy się często jak zagubieni i jesteśmy zagubieni. Nasze życie jest ciągłym zagubieniem. Po co? Abyśmy go potrzebowali.